Cześć ludzie, jestem Veda, a to Amnesia Custom Story pod tytułem The, The Attic Chapter dwa, stworzono przez Set czternaście sześćdziesiąt sześć oraz Jetliner X. Jest to kontynuacja The Attic Chapter jeden i opis oczywiście możecie sobie przeczytać, a ja po prostu zacznę grę. Okej, to krzesło. To... to też drzwi. To drugie... To krzesło. Jezu, człowieku, ale ty się boisz! Weź mi tę latarnię lepiej. E, e, hej! Hej! O, jest. No, chyba to jest... Tak, to jest napój poczytalności. Weź go i się uspokój, Dereku, nic ci się złego nie stanie. Żadnych zbyłych tu nie ma. Tam są książki. No, już ci lepiej. Cieszę się. Cieszę się również z tobą. Coś tam jest? Nie ma. Um, te drzwi. Stąd przyszedłem. To nie. <clears throat> A tutaj coś jest. What? Skąd te karaluchy? Jestem w... Przecież... Jaką mam? Nie, mam dobrą poczytalność. Skąd te karaluchy? Zejdźcie mi z twarzy! Jest szósta. Hmm. Hmm. Rano czy wieczorem? Hmm. Szósta. Hmm. Nie, tu nic nie ma. Okej, to najwidoczniej była moja krew. Czemu się trzymałem tam dłońmi? Okej. To się ślady stóp. Tu powinno być jakiś alkohol. Coś tu było? Co? No, nie, nie, nie było. Tu nic nie ma. Eee, skrzynki, cześć, dobry, do widzenia. Zamknięte, um, zamknięte, zamknięte. Kurwa, jednak tak. Um, cześć. Też zamknięte. Czyli to oznacza, że muszę wrócić po śladach, którymi przyszedłem. Chodźmy. I witamy ponownie w moim domu. To znaczy, w moim domu? Tak, w moim domu. Ej. Wydawało mi się, że chyba wrócił do normy. Nie! Nie! Jeszcze raz nie. Matko, wrócili ci debile. O, proszę. Ty, ty. Jestem duchem! Udało mi się przez siebie przejść, ale teraz nie mogę wrócić. A... O! Jeszcze raz! O, dobra, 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 dobra. Ha, ha, ha.
Popsułem grę. No to jest zamknięte. Świetnie. Czyli muszę iść tamtymi drzwiami. Ale was, was, was wpierw powkurwiam. O, ha, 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 ha. Ale mam zabawę. Jestem duchem. Jestem w tobie. Jestem w tobie. To źle brzmi. Wyjdę stąd lepiej. Nie mogę się wydostać. Ah, dzięki. Lubię swoją wolność. Nie lubię być w zbrojach. Nie. O, to tylko pufer. To tylko pufer. A jakim cudem znalazłem się tutaj? Nic nie ma? Wszystko jest w normie? Wy jesteście zardzewiali? Stoicie już normalnie? Dziękuję za swoją, waszą grzeczność. I to jest do kurwy nędzy zamknięte. No ale jak miło, otworzyłeś mi drzwi, a ja je zamknę. Thank you. Radaną! Nie trafiłem. Radaną! Drzwi. O, to było więzienie. A teraz mamy ładny pokój. Mhm. W sumie to mogłoby robić za biuro. I nadali poduszkę, jak fajnie. Normalnie nie dają poduszek. Tak, zostaje ci tylko same łóżko. O, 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 to jest moje. To jest moje. Thank you. Nic nie ma. To jest moja oliwa. Latarnię mam pełną i tak. To jest dobrze. Excuse moi, stąd przyszedłem. Nic, nic, nic. Szafo. Pudła. A pod pudłami? Nic. Okej, chodźmy do następnego pokoju. Mm-hmm. Oczywiście, że zamknięte. Chwila. Widzę klucz. I stoi na świeczce, która nie pali mnie stopę. Wezmę ten klucz. Klucz do pierwszego sekretnego poziomu pokoju. Okej. Tylko gdzie? A tak, no to mam do tej mapy. Ty? To jest sekret? Nie, ty nie jesteś sekretny. Ty? Nie wyglądasz na sekretny. Wyglądasz na typową bibliotekę. A ty? Jesteś zamknięte. O! I to tylko tyle? Hej! Ej! Dajcie mi wrócić! W tym pokoju nic nie ma. Oprócz ruszającego się ciała. Hej! Będziesz mnie śledzić?
<laughs> Ale zabawa! Hej, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. O, to koniec? Ale... O, no dobrze, idę. No, chciałem tak się z nim pobawić. Podoba mi się to sekretny poziom. Mogliby robić takich części więcej. A, tutaj. Ja pójdę na górę. A, chciałem więcej takich sekretnych poziomów. W sumie jak to był pierwszy klucz, to może być i drugi. O, Chrysty, to znowu te korytarze. Nie. Chwila, chwila. Szósta. Wieczór czy noc? I wygląda, jakby płonęło z daleka. To apokalipsa. Tam są płomienie, ogień piekielny i wszystkie inne rzeczy. Jest ciepło. W przeciwieństwie do tego pokoju. W tym korytarzu jest strasznie zimno. Hmm? O, posprzątaliście. Okej. To ja sobie poszukam rzeczy, dobra? Widzę, że posprzątaliście, nie ma ciał, nie ma żadnych rąk. Mnie to bardzo cieszy. Nie ma żadnych napisów, które mówią, że porywa- jestem chłopakiem Justine. Albo je byłem. Dlatego jeszcze żyję w sumie pewnie. No, balkon. Nic tu nie ma. Oprócz tej małej rzeczy. Wow! Wow! Co ja zrobiłem? Popsułem balkon. Popsułem balkon. Jak ja popsułem balkon? Nacisnąłem jeden guzik i poszły dwa. Okej. Oho, wilki. I czemu latacie? Chcecie mnie zaatakować, czy jak? Eee, ten skowet chyba należy do Beaty, prawda? To ja pójdę tam lepiej. Słyszę, że szuramy stopami. Niewychowany ten Derek, nie potrafi podnieść wysoko nogi nawet.
Jesteśmy w jakimś miasteczku. E, um, o. Nie. Fuck the police. Czy to nie jest od Agrippy to urządzenie, przez które potrafię mówić? Tu jest coś? Hej, jest tu coś? Nie. Jest się... O, o, jednak jest! Ho, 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 hej. Okej, przepraszam. Pierwsze drzwi. Ale przyjemny domeczek. Tylko taki trochę mały. To chyba, że pracowali robotnicy. Cześć Jezusie. Cześć. O, krzesiwo. Um, um, to tyle? No dobra, pa. To był fajny domek. Mm. Krew. To na pewno tu. O. Jednak nie tu. Skrzynki. To jest tu. Nie tu. O, tam coś jest. Krzeki, pozwólcie mi przejść, proszę was. Czy ja się po nim wspinam, chodząc po prostu? Dam radę, dam radę, dam radę. Ach, nie. Mm. I to? Powinienem przeskoczyć. Jeszcze nie. A, więcej, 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 więcej. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Zrobiłem bardzo dziwne miejsce. Przejście. I przeskoczyć nie mogę, niewidzialna ściana. Bardzo wysoko. O, ten domek. O. Ktoś zabił to krzesło. I widzę trzech, czasz trzech panów czaszki. Jedna czaszka, druga czaszka, trzecia czaszka. Który z was jest prawdziwy? Ty? Hej, ty! Nie? Ty? Nie? Może ty? Nie. No. Eee, Okej. Aha, to oznacza potwory w mieście. Prawdopodobnie zombie. A ja nie mam shotguna. Ani miecza. Chwila, to w którą stronę szedłem? W tamtą. Um, tu? Tu są same skrzynki. Jest i dywan.
I nic nie ma. Ten dywan skacze. O, laudanum. Lau... O Jezu, laudanum! Które rozwalił butelkę, bo było w środku. <gasps> Sanity point. Potion. Skrzynki, czy coś przede mną ukrywacie? Też nie. Jestem złym człowiekiem. Wchodzę do pustych domów i je okradam. Jestem bardzo zły. Nie powinienem tak robić. Obiecuję poprawę. Jasne, będę podpierdalać wszystko, co to jest możliwe. E, jeszcze spokojnie. O, tak, szuflady, tu. Yep. Same koszule. Ale może pójdę spać. Też nie. Um, hmm, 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 Coś nad łóżkiem jest? Na łóżku? Chciałbym skoczyć na tą szafkę. Nie, nie ma. Wazon też nic nie miał. Wyjdziemy stąd. To chwila, to w którą stronę szedłem w tamtą. Ej, chwila, czy ja się nie kręcę w kółko? Tu byłem. A tu byłem? Um. Tak, byłem. Więc zostało nam przejście po środku. Dobrze. Chwila, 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 chwila. To jak ja poszedłem? Poszedłem wtędy. A, tu nie byłem. I chyba lepiej nie pójdę. Nie możesz mnie zauważyć, prawda? Po której stronie ty jesteś? Po tamtej. Baba to... Miło było. Czemu te drzwi mają dziwne... To jest... Dziwnie drzwi zrobione są. E. Aha, kolejna ściana. E, może lepiej zgaszę? E. Ej. Jak ja się tutaj... Ej, co się dzieje? Jestem nadzw... niesamowitym Spidermanem! Aha! Oszukuję. Oszukuję grę. Oszukuję grę. Mogłaby stąd zniknąć. Ale raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i... <laughs> Jestem Spidermanem!
Beata, Beata, nie złapiesz mnie, gdziekolwiek jesteś. Widziałem jakiś duży budynek niedawno. O, sądzę, że powinienem iść do niego. I sądzę, że powinienem spaść na tą... A, nie po tej stronie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Spiderman. Uczył mnie, jak się wspinać. Dobra, ten domek. W tym byłem. Tu jest za dużo domów i się zaczynam gubić, w którym byłem. I jakoś oznakować. A, chwila. Stąd przeszedłem. To jest ta niewidzialna ściana, po której mogę, mogłem skakać. Dobrze. To pójdę tędy. I skręcę w tą. Przeciwną stronę. Tak. To jest niebezpieczne. Uważajcie na siebie. O! Wow! Nie krzycz! Już, idę sobie. Tylko kradnę ten dom. E, nie okradnę go. Głupie beczki. Cześć. Pa. O! Chwila. Idziemy się ponownie? Przepraszam, ale... Ej, jakiś gówno jest pode mną. Czyli to oznacza, że się stąd nie wydostanę, a wy straciliście głowę, ręce i nie powiększyliście sobie penisów. Pa. Hej, beczko. Mhm. Te beczki mnie atakują. Zamknięte. Czemu beczki mi... O nie, to jest... To oni było w tym liście. To te demony będą atakować to miasto. Będziemy to wychodzić, skręcać w lewo. Proszę, wychodzimy, skręcamy w lewo, bach, beczka. I nie żyjesz. Takie się... Au! To bolało. O, jest coś tutaj. E, kolejne gówniane coś pode mną. No, jakiś klucz. Hej, kluczu. Nie wiem do czegoś. Uuu, zarząd miasta. To więcej mi nie potrzeba. Okej, trzeba się teraz jakoś tam dostać. E, gdzie był ten zarząd miasta? Wow, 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 zbugowałem się. <laughs> LOL! To było dobre. Eee, laudanum, laudanum. A, nie ma się zbugować. To gdzie jest ten e, zarząd miasta? Może się jakoś wrócę? Nie tędy. Cześć, panie krzyczący. Już użyłeś tą sztuczkę na mnie. Przy okazji, macie coś? Nie sprawdziłem na początku. Nie. A wy? Jakiś sekret dla mnie? Oprócz trawy? I tego drzewa? Krzaku? Hop. Nie? Nie? Czyli co? Jak za każdym razem wyjdę, to będziesz używał tej samej sztuczki. Wiesz co? No jest coś nowego. A ja zabiorę ci to. I się przykryję. Żeby cię nikt nie znalazł. To też. Proszę. Będą ci stopy tylko wystawać. Ups. Zakrę... O. Widzisz? Przykryję ci stopy. Będzie ci cieplej. O czym ja pierdolę? Pasuje. Okej, lepiej potem nie idźmy. To są głazy. Eee, zarząd miasta, zarząd miasta, zarząd miasta. Czemu nigdy nie ma kierunkowskazów? Czemu nikt nie dał mi mapy? Chwila. Tam jest. Muszę przejść naokoło. Mm-hmm. Widzę drzewo. A ty czego kurwa chcesz? Fuck! Nie ma przejścia. Eee, drzwi. Fuck! Cześć! Nara! A! Mam nadzieję, że za mną nie wejdziesz. Okej. Okej, chyba sobie poszła. Chyba sobie poszła. W tym domu byłem, prawda? Jep. Nie? W tym domu nie byłem. Ale to fajne. Ale fajne. Książka. Chcę zdobyć tą książkę. A, nie mam czym ją pops popsuć. Ławka. Nie. Zarząd miasta był... Tamtą stronę? No to wygląda. Okej. Przepraszam. Hej. Czemu tu wszyscy nie żyją? Czemu leżycie w kiślu? Albo w barszczu czerwonym? I czemu nie żyjecie? I czemu widzę twoją dupę? Twoja wina, brzydalu. To twoja wina, brzydalu. Jest jakiś jeszcze dom, który mogę obrabować? E, drzewa, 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 las. Nie mogę przejść. Drzewa, drzewa. To oznacza, że muszę zarząd miasta obrabować.
Nie mogę jeszcze. No, to jest jakaś kartka. Ktokolwiek potrzebuje klucza, znajdzie go na opuszcz- w opuszczonym domku. Mam pytanie, po cholerę zostawiliście to? Przecież w sumie każdy złodziej mógł sobie przyjść, e, obrabować każdy dom i w końcu znaleźć ten klucz bez waszej notki. A zresztą. Co będę się pytać o szczegóły. I logikę. Tak. W tej grze brakuje racjonalnego i logicznego myślenia. O kurwa, to jest wielkie.
And I'm feeling good.